Tym razem tylko <clears throat> dwa otwory 4-metrowe pokażemy. Będzie to pierwsza część większej działki. Tutaj dalej na północ będziemy wiercić w następnym odcinku. No, teren ciekawe, teren jeszcze 20 lat temu tutaj były kompletnie tylko wyłącznie pola. Aktualnie tutaj też jest częściowo łąka, częściowo nieużytek. Bardzo aktualne zdjęcie z tego miesiąca satelitarne. I co ciekawe, w 52 odcinku wierciliśmy tutaj niespełna 200 metrów dalej. Ok, jedziemy w teren zobaczyć, jak to wygląda.
Częściowo zrobimy tylko dwa punkty. Tam jest dwójeczka, jestem przy jedynce. Będzie jeszcze 8 punktów tutaj w głąb. Ale to na inny raz, bo zaraz będzie ciemno. Pierwszy metr wykręcony. Mamy pół metra gleby piaszczystej, mało wilgotnej, a poniżej glinę zwięzłą w stanie twardoplastycznym na jeden wałeczek przewarstwioną piaskiem drobnym plus średnim. Jedziemy głębiej. Wyciągnęliśmy drugi metr. Ustąpiły przewarstwienia piaskiem. Tak, bo tutaj jest wszędzie glina. To jest glina zwięzła. Częściowo glina piaszczysta. Bardzo jednolite, cały czas 30 barów. W jednym miejscu udało mi się zrobić dwa wałeczki, tak to w większości jeden. Jedziemy głębiej. Metr na 2,20 kończą nam się gliny, zaczynają, no to wygląda jak piasek gliniasty przez tą brejowatość, ale ciśnienie było między 80 a 120 bar, także jest to piasek drobny, średnio zagęszczony z plusem, z niewielką zawartością frakcji ilastej, przez to tak to wygląda. Jeśli to przesuszę, to praktycznie nie lepi się wcale. Ale przez to, że jest taki drobny, no to wygląda jak gliniasty. Sam bym się oszukał, gdyby nie te bary. No i tak do 3,50, a tu już zawartość tej frakcji ilastej niewielka całkowicie znika i mamy normalne piaski drobne. Tam wyczuwa jakieś pojedyncze ziarna żwiru w nich wyczuwalne są. Dobra, jedziemy na drugi otwór.